Witam Was, ale dzisiaj jak zobaczyłem, że nornice zaczynają zbliżać się do mojego foliaka, postanowiłem podjąć kolejną walkę z nimi, bo tak to na razie nie było ich widać, ale tu widziałem już dzisiaj korytarze, które są już przy samej folii. Odgrzebałem nory, no i oczywiście powkładałem saszetki z trutką. Tu widać, gdzie niegdzie poprzerywałem im te nory, też włożyłem saszetki, ponieważ jest to najskuteczniejsze moim zdaniem. Ponieważ na piszczki nie macie co liczyć. Piszczki bardzo skutecznie wyeliminowały mi krety, choć jeszcze czasami się pojawiają. Działka ma czterdzieści ponad arów, więc ciężko jest walczyć. One najczęściej przychodzą spod podmurówek ogrodzenia. Wczoraj tutaj jeszcze nic nie było. Te dziury pod podmurówką ja wygrzebałem, ale sygnał dały mi te spękania na glebie w kierunku płotu. Tu jest posadzona fasola, czosnek i groch pod płotem. Niby czosnek je odstrasza. Uwierzcie mi, że nie bardzo. Może go nie zjadają, ale na pewno koło niego chodzą. Proszę zobaczcie na te korytarze. One są wszędzie. Tu możecie zobaczyć. To był późno czosnek posadzony, dlatego jest taki malutki. Miał właśnie za zadanie tylko odstraszać nornice, żeby nie zjadły całej fasoli, która jest w ziemi. No ale jak widzicie, koło czosnku chodzą i ten. Tu już idzie następny szkodnik. Niestety. Którego mogłyby jeść tylko nornice. Ale nie, one muszą zjadać nam wszystko to, na co ciężko pracujemy. Tu mam niewkopaną jeszcze linię nawadniającą. Mam takie piszczki solarne. Mam ich na całej działce około piętnastu. Nie pamiętam dokładnie. I powiem szczerze, że nornice nawet gniazda mają koło nich. Krety jakoś na razie dały spokój.
Tutaj niedawno wkopywałem rurę rozsączającą do oczyszczalni ścieków i odsłoniło dość dużo tego, tej podmurówki płotu. No i wyszły dziury. Dzisiaj do każdej dziury ponownie po tygodniu czasu włożyłem trutkę. Wszędzie. Do każdej dziury, która jest, dałem trutkę, bo tydzień temu, jak to zrobiłem, na drugi dzień nie było ani jednego woreczka. Papiery były porozrzucane na zewnątrz i wszystko było zjedzone. Wrócę jutro do tego. Zobaczymy, czy dalej ich jest tak dużo i zjedzą wszystko, czy jednak coś zostanie. Co będzie świadczyło o tym, że jest ich trochę mniej. Pozdrawiam.